W sposób szczególny, siostry i bracia, pozdrawiamy i witamy pierwszego pielgrzyma Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki, księdza biskupa Adama Szala. Od ponad 30 lat ciągle to robi. Oczywiście dzieci Bardzo pięknie. Witam księdza Jacka Rawskiego, dyrektora Pielgrzymki Przemyskiej. Księże dyrektorze, bardzo dziękujemy obecności za
Świętego brata Alberta pozdrawiam i witam księdza arcybiskupa metropolitę przemyskiego.
Na czele
Przez twarde słońce i przez trud do Częstochowy wiedzie nasz szlak, wiedzie nasz szlak.
oraz jego towarzyszom brawa.
By na twą miłość odpowiedź dać, lecz Bogu warto stać.
Dominika Grzegorza. Bardzo serdecznie pozdrawiamy dyrektora Przemyskiej Pielgrzymki brata Czesława
Do Częstochowy prowadzisz nas, prowadzisz nas, do Częstochowy przez pola las.
35 lat dzielnie
Do Częstochowy przez znój i trud, przez chwarne słońce i
I bardzo dziękujemy całej diakonii starobiałystockiej za to, iż w czasie tej pielgrzymki do nich nie brakowało nam chleba naszego powszedniego.
Grupa świętego brata Alberta.
Do domu Matki Nieba, która każdego dnia stara się nadzorować swojego patrona
Do jej stóp, pochyl się i pozostaw swoje troski jej.
miłości Boga, którego klimat warunków pomocy, szacunku, życzliwości.
Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, aby wyznał to co gnębicie. Do jej stóp, pochyl się
Poprzez wspólną modlitwę
i pozostaw swoje troski jej.
radościami,
Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, aby wyznał to, co gnębicie.
Pan
Nikt tak serca twego nie rozumie, nikt tak kochać nie potrafi też, nikt miłości wytrwać tak nie umie.
dary miłości. Motto patrona oznacza Rzeczypospolitej, która wpisuje się w duszę świętego brata Alberta.
Jak Madonna zresztą o tym wiesz. Wybierz się, razem z nami na wspaniały pielgrzymkowy szlak.
Księdzu biskupowi pomagali, współpracowali wspólnie na Dobre pracownicy, ksiądz Tomasz.
Jeśli będziesz szedł wytrwale, to na Jasnej Górze i obliczu ujrzysz Boga znak.
Leżajsk znany jest nie tylko z festiwali organowych. Leżajsk to również ludzie żywej, głębokiej wiary, którzy w grupie błogosławionej Marii Ledóchowskiej teraz udają się do Jasnogórskiego Tronu. Grupę błogosławionej Marii prowadzi znakomity przewodnik zaangażowany
Witamy księdza arcybiskupa, księdza kanclerza, grupa świętego Andrzeja z Bieszczad.
młodzieży ksiądz Grzegorz Skocki.
Zatrzymajmy się.
Księdza przewodnika wspomagał również znakomity zespół duszpasterzy, ksiądz Roman Chowaniec, dyrektor Wydziału Duszpasterskiego Kurii Metropolitalnej w Przemyślu, ksiądz Radosław Macias, ksiądz Tomasz Piotr, ksiądz Wiktor Wronek, ksiądz Marek Szczęsny, neoprezbiter
Bardzo proszę, aby tych braci, którzy mają flary, dyzymę, proszę, aby już trzymali je w gotowości.
oraz siostra Danuta. Grupie wspomagała Księdza Antonia oraz Martyna seminarium
I za chwilę uklękniemy, zachowajmy tą odległość 2 metrów od parasoli. Parasole są łatwopalne, więc bądźmy ostrożni.
Serdeczne dłonie dla naszego zespołu duszpasterskiego. Wielką troską nad naszymi codziennymi troskami, także do religii Kościoła,
Jeśli możemy księdza arcybiskupa prosić tutaj przed baner. Zrobimy z góry zdjęcie. Pochylmy trochę parasole.
Pozdrawiamy. Również
Podchodzimy.
Staje piękną czarna Madonna
Proszę, tu już prawą stroną obchodzimy figurę. Tam do krzyżu brata Roberta. Banerem obchodzimy. Idziemy, chwilę będą nas podejdźmy do przodu, podejdźmy do przodu. Może chwilę zaczną nas uciskać. Idziemy, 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 bracia i siostry, idziemy. Aby wolną drogę zrobić.
A przez rozjazd tubylski zbliża się grupa świętego Andrzeja Boboli.
Proszę bardzo, wszystkie teraz, wszystkie trzy,
Bądźcie pozdrowieni, bracia i siostry z grupy świętego Andrzeja, patrona Polski.
Krzysiu szerzej,
Parasolki biało-czerwone nad wami.
Krzysiu szerzej.
W górę podniesione. Mówią o miłości ojczyzny, tak patrona, jak i pasterz. Przewodnik grupy, Ksiądz Tomasz Podolak, starosta Stary, teraz pisze o swojej grupie. Grupa chrześcijańskiej atmosferze.
Razem z nami na wspaniały pielgrzymkowy szlak. Jeśli będziesz szedł wytrwale, to na Jasnej Górze w jej obliczu ujrzysz Boga znak. Do jej stóp pochyl się i pozostaw swoje troski jej. Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznał to gnębiciel. Wielu tutaj przybywało, by odsłuchać w jego życia pieśń, a Maryja zawsze to sprawiała, że krzyż Pana łatwiej było nieść. Do jej stóp pochyl się i pozostaw swoje troski jej. Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznał to
Przed twym tronem
Biało-niebieska, biało-czerwona.
Kościoła, zawsze na Pana będziemy, Królowo Polski, przyrzekamy, Królowo Polski, ślubujemy, Oj, wielka Matko Boga i człowieka.
Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami. Matko ostatni jak Polska ziemia czarnej. Matko ostatni jak Polska ziemia znaczonej bliznami. Do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami.
Szczęść Boże.
Tu są dzieci jeszcze takie mamy najmłodsze.
Bardzo pięknie, dobrze.
Jeszcze maluchami się pochwalimy.
A pięknie to święty Józef, widzicie?
Chodź Nikola, Nikola, chodź.
Proszę.
Chodź, nie wstydź się, nasz najmłodszy rodzynek.
Jak masz na imię? Nikola. Pięknie, a skąd jesteś? Storek, to niedaleko nawet. Pięknie, ładnie.
Dzielna dziewczyna.
Tak?
Tyle sił co miała.
Ile masz lat? I szłaś cały czas? Troszkę podjeżdżał.
A nie bąbla. Nie, nie podjeżdżała.
Nie, to dzielna jesteś dziewczyna.
I biegała po kwiatki z obrazkami.
Coś to. A to pięknie, zobacz.
Opalona cała.
Storek, nie widzicie? Dzielna dziewczynka.
A porządek jest w domu kwiatów na
O Madonno kochana, uprzyjmij prośby me.
Witam serdecznie. Jakoś z Bożą pomocą doszli.
Skorzystać, gdybyś chciał do łazienki Tańca, to ci dam. Teraz czy potem? Po obiedzie? Dobrze. O, Krzysiek, Krzysiek, widzisz? To teraz jest, przyszedłeś za Jodłówki czy za Miłosierdzie Boże?
Za miłosierdzie Boże, żeby teraz do Jodłówki, a to jest prezent od grupy Świętego Kazimierza.
A pięknie, dobrze, dziękuję.
Nie będzie pochwalony Chrystus, szczęść Boże, witam serdecznie.
Na wieki wieków.
Witam.
No i jak tam brody nie ubyło?
Nie, nie było, tak zawsze jest. Cześć, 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 cześć.
Michał, ty dzisiaj jesteś, widzisz, co? Patrz, ja patrzę, nawet brodę ogoliłeś. Ty muzykowałeś trochę?
Tak jest.
To do. Szczęść Boże. Dotarliście?
Tak, dobrze.
Dotarliście. Pięknie. Odciski są?
A
No to dobrze.
Jasnogórski, księdzu Grzegorzowi pięknie pomagali w pielgrzymowaniu ksiądz Kazimierz Bełk, ksiądz Tadeusz Biały, którego tutaj pozdrawiamy, który prezentuje grupy poszczególne i
Proszę, to idź ostatni Proszę, widzisz, szczęść Boże. No i widzisz, to dwóch z czarnej idzie. Szczęść Boże. Dotarłeś? Ze wszystkami czy bez? Dobrze, dzięki. Odciski są? Dotarłeś?
Tak jest.
Dobrze. Proszę, siostry też. Pięknie, dobrze. Dobrze. Witajcie. O,
Dwie jubilatki.
dwie jubilatki.
Basia 30 raz idzie na pielgrzymkę, siostra Danusia 25.
Ty?
Sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznać to, co gnębi cię. Wybierz się, wybierz się razem z nami na wspaniały pielgrzymkowy szlak. Jeśli będziesz szedł wytrwale, to na Jasnej Górze w jej obliczu ujrzysz Boga znak. Do jej stóp, do jej stóp pochyl się i pozostaw swoje troski jej. Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznał to, co gnębi cię. Wybierz się, wybierz się razem z nami na wspaniały pielgrzymkowy szlak. Jeśli będziesz szedł wytrwale, to na Jasnej Górze w jej obliczu ujrzysz Boga znak.